Dobrze. Macie tu pieniądze.
A teraz precz stąd.
Dziękuję, Geralt.
Powinnaś zmienić towarzystwo.
Czarodzieje bywają gorsi. Wiesz, cały czas się zastanawiam, kto mógłby wiedzieć coś na temat Ciri. I chyba wpadłam na dobry pomysł. W mieście jest pewna oneiromantka, Corinne Tilly. Ponoć bardzo dobra.
Nigdy nie miałem zaufania do zdolności śniączek.
Corinne jest bardzo skuteczna. Przynajmniej spróbuj. Przyjęła zlecenie niedaleko stąd. Pójdziesz wzdłuż kanału w kierunku przeciwnym do targu rybnego. Dom stoi niedaleko mostu. Jego właściciel to bogaty bankier de Jonghe.
Nie pójdziesz ze mną?
Mam parę spraw do załatwienia.
Kolejny magazyn ze szczurami?
W każdym razie nic, z czego mogłabym się cieszyć. Taki czas.
Miło było znów cię zobaczyć.
I ciebie, Geralt. Idź już lepiej, zanim Corinne zaszyje się w jakiejś kryjówce.
A gdybym chciał cię znaleźć?
Mieszkam na Okrawkach, za targiem rybnym. Będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie zajrzysz.
W takim razie do zobaczenia.